Cześć, tutaj Apka, Apka Games i dzisiaj y, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Nie biegaj tak! Nie wypinaj dupy i mnie... Ten. I dzisiaj jesteśmy, będziemy, będzie na tym kanale, potem wam nagram filmik y, y, ten informacyjny. I dzisiaj jesteśmy w Town Hall, więc zaczy... nie bij. Więc zaczynajmy.
Weź sobie mięcho.
Dobra, wezmę sobie mięcho, zaraz. Kadr. Dobra,
Weź sobie kurczaka, idę po banana.
ja uwielbiam kurczaki.
Dlaczego masz pełno ametystu w ekwipunku?
A skąd ty to wiesz?
Bo widzę twój telefon.
<laughs> No fajnie. Dobra, to ty idź się schowaj, a ja zacznę szukać. Szukam. Dobra, idziemy jej szukać, tylko gdzie ona jest?
Wzięła! Nie, myślałam, że to zadziała.
To od razu tam widać.
<laughs> Mogłam to jakieś lepsze zrobić. Dobra.
Mogłeś tam jakiś domek zrobić, nie wiem. Dobra, więc teraz ja.
Dobra, liczę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam.
O nie. <laughs>
Co kurde.
Nie zgadniesz.
Zapomniałam sobie wyłączyć ników.
Ale chamstwo.
Przepraszam, no.
Wyłączniki jeszcze raz.
Dobra, czekaj.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam.
Okej, teraz nie widzę niku. Tam u góry cię raczej nie ma. Czy jesteś w domku?
Nie ma domku. Hmm. Muszę się rozglądać, czy tam gdzieś nie.
Gdzie ty możesz być? Hmm. Powinnam cię stąd zobaczyć, ale cię nie widzę, o dziwo.
Dobra, ja idę do klepy i ty...
Tam. No idź, stołniku.
Dzięki ci, szukam. A i teraz gdzie ona się schowała?
Nie znajdziesz mnie.
Nie patrz w mój ekran. Mówiłaś, że cię nie znajdę, tak?
No bo mnie nie znajdziesz.
Mhm, już to widzę. Słuchajcie, zrobimy sobie... Zobaczyć łatwiej. Proszę. Tutaj w tym domku nikogo nie ma. Ty mnie widzisz, prawda? No tak nie gdzieś na miejscu.
Hello? Ty mnie nie zauważyłaś na początku, czy o co chodziło? Nie zauważyłam.
A ty patrzyłaś w mój ekran, więc uciekłaś, więc... Już mam pomysł na...
Jeden, dwa, co? Nie tak mój ekran. Ale ty już jesteś na arenie, ja mam odliczać. To odliczaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam.
Hmm. Gdzie ona może?
Kukam, kukam.
W domku.
Skaczę, skaczę. Nie skaczę.
Skaczesz?
Skaczę, skaczę. Nie skaczę, skaczę, skaczę. Nie skaczę. Skaczę, skaczę.
Nie no, tam cię na pewno nie ma, bo tam cię nigdy nie ma.
Skaczę, skaczę. Nie skaczę. Skaczę, skaczę. Skaczę, skaczę. Skaczę, skaczę. Skaczę, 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 cały czas skaczę.
Zobaczę tam za...
Jak się... Jak się przestraszyła, że taki kurczak z taką miną został na trzypaczy. Tak zlewitywało. Widzisz, trzeba było nie skakać, to bym cię nie znalazła. Tak? Tak. Czy tam nie, nie weszła? Nie.
Kurde, ale już to śmiesznie pewnie wyglądało.
Ej, gdzie ty jesteś? Zakamuflowałaś się znowu?
Ja idę do klepy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Aha. Ej, nie wolno już liczyć, bo ty do klepy jeszcze nie weszłaś.
trzydzieści. Szukam. Dobra. Dobra, idę sprawdzić tam. Tam nie ma. Możliwe, że ona tam skoczyła. Tam, gdzie się nikt nie chowa po prostu. No i ona tam się chowa, no. Zobaczę. Okej, nie ma. Tu w domku nie ma. Idziemy do tuneli. Pewnie jest i ucieka teraz. Chociaż nie stoi w miejscu, bo widzę, że nie rusza palcami. Dobra, idziemy tu. Ona musi gdzieś sobie tu siedzieć. Dobra, wezmę sobie łuk i strzały. I sobie popatrzę.
To pomoże.
A właśnie mógłbyśmy taką lutewkę dostać w Minecrafcie. I na serio, gdzieś ty jest?
Widzę cię. Tak, mam strzałę jak baba z wesela, wiem.
Kurde, ty mnie możesz z tej wieży zobaczyć.
No.
Ale chamstwo.
Dobra. Teraz idź do klepy, a ja się idę schować.
Chwila, moment.
No to idź do klepy.
Muszę wyjść stąd.
Ciekawe jak.
Właśnie nie wiem jak.
Ty się zawsze tam chowasz.
Okej, już wyszłam.
Skąd masz dirta? <laughs> Skąd?
<laughs> Z podziemi.
Czyś ty była w podziemiach? A bo ja widziałam, że ty żeś zniszczyła tamto tunel, dobra.
No właśnie zniszczyłam, bo nie było tam żadnej dziury.
Ojojoj.
Jeden, dwa, kurde, już gdzie tam się nie skoczyć. Pięć, skoczę? Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam. Siema. O nie! Bo ja kurde, wiesz gdzie ja chciałam skoczyć? Bo tam się nie da po prostu skoczyć, wiesz gdzie? Gdzie? Tam na tą wodę.
trzydzieści szukam. Idziemy na pewno na wieżę się rozglądnąć. I ona już widzę, że gdzieś ucieka.
Gdzie uciekam?
No bo widzę twoje ręce, że coś tam robią.
<laughs>
Dobra. Ona się pewnie gdzieś skitrała i ja dobrze wiem, gdzie, tylko nie powiem.
O siemano. Serio?
<laughs>
Serio? Myślałam, że tu będzie dobrze, bo tutaj mogłam nawet.
Jakbyś się nie wypięła, to ten.
To na, ta, tak? Naprawdę?
No.
Gdybym się nie wypiła, to byś mnie nie zobaczyła.
No to idź sobie na wieżę, no i popatrz, jak to wygląda, no. Przecież to aż tak tego nie widać. Dobra, to już jesteśmy.
No rzeczywiście to widać.
No.
Zwłaszcza w dzień.
Ja ćwiczę parkura. To teraz ja się chowam.
No.
To idź.
To idź. Hmm. Zobaczę na werandę. Chyba jej tutaj nie ma. Co taka cisza? Siema.
<laughs> Ja chciałam tu skoczyć.
Ja tak ska- skakałam.
<laughs> Coś nam to nie idzie dzisiaj.
Kur... Nie, ja mam w taką fajną ekstra kryjówkę, że ty mnie nie pobijesz. Idziemy najpierw na wieżę. Bo wieżę chyba wezmę, nie wiem, czy zauważyłeś, bo on nam się przyda. Nie pewnie widzi. Widzisz?
Nie.
No to jesteś w jakimś pomieszczeniu w takim razie, albo pod schodami. Tu cię nie ma. Cię nie ma. Tu cię nie ma.
No przestań mnie bić.
Bo pstro.
Ciebie jest pstro.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam.
Znowu się lamy zrespiły. Idę na strzelnicę. Może cię zauważę gdzieś stąd.
Ale się udało. Jest, jest.
Co się niby udało?
Nie można mieć oko!
Ty tam jesteś pewnie.
Gdzie niby?
Jakim cudem ciebie tam nie ma?
Gdzie niby?
No bo mówiłaś, w końcu się udało, a przecież ten...
Mnie nie ma tam, ja tam nawet nigdy nie wskoczę.
Nie wolno mi tylko strzelić! Ej, w ogóle jogurt nie jedź, po co tam te mięso dałaś?
Eee, mięsem dostaniesz!
A ty to zostaniesz ametystem. Trzymaj obrazem w twarz.
Ametyst to mój ulubiony blok, przestań.
Stawiamy obrazy. Będzie przepięknie.
Już kończymy?
No, to chyba będzie tyle na dzisiaj. Bardzo smutno, ale fajnie było, tak?
Tak.
No, super świetnie. Mi się podobało, nie wiem jak wam. Przestań mnie bić, bo mnie zabijesz!
No i dobrze.
Na początku byłam w klepance. Zresztą pokażę ci na nagraniu.
Przecież nie możesz!
Coś zniszczyło moją robotę! Tak mi się życie odradziło, więc nawet nie masz... Nie, po co? Coś mi zestrzeliła! O nie, to jest ametyst i nie można wyjść. Kur... Zrobię sobie tu własną obronę. Nie ma strzelania we mnie.
Jest.
Nie.
Jest. Zapraszam na mój kanał.
Nie ma.
Świat oczami Lili.
Nie ma kanału. Nie ma, ona nawet już na nim nie nagrywa. Jak widać, chmurek w pierwszym odcinku dopisuję, tak?
Tak. Subskrybujcie kanał. Jej!
Dziękuję wam za bardzo za oglądanie.
Mięso.
<laughs>
Moje mięso.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To by było na tyle.
Gdzie ty jesteś?
Ym, bardzo wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym, w tym odcinku.
Nie kończ!
A co? Więc żegnam was serdecznie. Papa, moje ziomasy. Papa, zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest nowy kanał. Komentujcie filmiki, dawajcie subka z dzwoneczkiem, bo jestem nowa na tym YouTubie.